Szerlok to najlepsze miejsce na szybkie transakcje przez internet. Jednak żeby wszystko zakończyło się pomyślnie, musisz pamiętać o kilku sprawach. Po pierwsze, nigdy nie wysyłaj pieniędzy. Płać tylko podczas osobistego spotkania. Pamiętaj też, że oszuści często obiecują wysłanie przedmiotu po wpłacie zaliczki. Nigdy nie wierz w takie zapewnienia. Jedyną bezpieczną formą przekazania pieniędzy jest osobiste spotkanie. Po drugie, kiedy umawiasz się na odbiór przedmiotu, wybierz miejsce publiczne, tam gdzie więcej osób jest bezpieczniej i trudniej o nieprzewidziane sytuacje. Po trzecie, podczas odbierania przedmiotu sprawdź dokładnie, czy jest zgodny z opisem i zdjęciami z ogłoszenia. Jeśli to możliwe, sprawdź działanie przedmiotu na miejscu. Po czwarte, unikaj podawania swoich danych osobowych, na przykład adresu czy telefonu, zwłaszcza przy pierwszym kontakcie. Nigdy nie wiesz, kto jest po drugiej stronie monitora. Ostatnia rzecz, na którą powinieneś zwrócić uwagę, to ogłoszenia z innych krajów. Jeśli ktoś posługuje się angielskim lub łamaną polszczyzną i proponuje wysłanie przedmiotu dopiero po wpłacie zaliczki, to pewnie oszust, który wyłudza pieniądze i nigdy nie przysyła towaru. Oszuści najczęściej oferują zwierzęta, sprzęt elektroniczny lub kredyty. Skoro znasz już podstawowe zasady bezpieczeństwa, to możesz spokojnie dokonywać transakcji na szerlok.pl. Szerlok.pl rozwiązuje sprawę ogłoszeń.